Ale przyładował. Ale piękne okonie na popera. Ale patrz. Przepiękny okoń. Przynęta jakieś piętnaście centymetrów. Patrz, siedzi. Następny. Ale kaban. Piękne okonie. Przepiękne. Woda jest o, teraz już o trzy stopnie cieplejsza niż na dalszej części jeziora. No a silnik robi takie zakłócenia, że niestety nic nie widać. No ale to już sobie kiedyś rozdzielę. Stop, stop, stop. Od początku. Moje auto właśnie przejechało trzysta tysięcy kilometrów, ale postanowiliśmy z bratem podłączyć do niego łódkę i pojechać na Mazury. Szybkie wodowanie i... Cześć, witajcie na kanale Co na Wędce. Dzisiaj pierwsze spotkanie łódki z Mazurami. Wyjazd chwilę po pierwszej, po czwartej byliśmy nad wodą i trafiły się już rybki. Jest i szczupak, i są dwa okonie. Na razie sobie pływają w siatce. Tutaj jest ogromna kula drobnych uklejeczek. Siedzi. Ty, to jest okoń. Tym ruchem wyłączyłem kamerę. Nie wiedziałem, że nagrywała. Patrz, siedzi. Następny. Ale kaban. Ale piękne okonie na popera. Perch Pro to jest kurde pikuś tutaj z tym. To jest okoń. Jest, siedzi. Ty, ale w tym cieniu siedzą. No poperek robi robotę. I to fajne same okonie. Zobacz. Płynie, płynie, płynie. A, pięknie zrobił. Genialne są te ataki z powierzchni. Płynie, płynie, jest. <laughs> No to jest mega temat z tymi powierzchniowymi przynętami. Patrz, jak... Ale płynie, o jest! Ale płynęło ich z pięć, tylko już teraz mniejsze są, te większe już. A czemu twój nie plumka?
Co?
Twój nie plumka? Jak go tak podszarpujesz? Powinien plumkać. O, widzisz? Też bąbelki robi. I on takim właśnie zygzakiem chodzi. Bardziej jakby w dół. O, widzisz? On też taki dźwięk powinien, bo ma taką dziurkę ma z, z przodu. O, zobacz, zobacz, zobacz. Ty zobacz, jak tam okonie żrą. Dawaj. Jest, siedzi. O, ładny.
To okoń?
Widziałeś tego okonia?
Ale ja ci nie żartowałem, że to jest przynęta na okonie. Ale ładuje. Jest, a nie puścił. Ale patrz. Ale kurde okoń. No i gdzieś one w którąś stronę się przesunęły. Ale ty zobacz, to jest genialne. Ach, poplątał się dziad. Dawaj mi tego mojego dużego jeszcze takiego.
Dlaczego dobra?
Co? Ale ja mam jeszcze, zaraz sobie wezmę. Powinie, powinienem mieć. Twardszą wędką zupełnie inaczej. Ale podchodzą do niego, ale odchodzą. Zobacz, widzisz? Zobacz. <laughs> I to jest okoń. <laughs>
Ja się właśnie chwilę oglądałem, to
No niesamowite, jak te okonie za nimi wychodzą. Ale już gdzieś znowu przeszły. Widzisz? No nie wychodzą. No ten, ten mały ładniejszy plum robił, nie? Ale przyładował. Przepięk, przepiękny okoń. Przynęta jakieś piętnaście centymetrów. Kto by kiedyś pomyślał, żeby na takie chlapiące przynęty okonie łowić, co? Zobacz. Jest, siedzi. Ty, ale stado za nim płynie. Zobacz, ile wypluł małych rybek. Widziałeś, jak wyżygał? Ale znowu ich nie widać, ale mewy się kręcą. One co jakiś czas chyba muszą po prostu zejść niżej, co? O, jest, patrz, płynie, jest, zobacz. <laughs> Zobacz, filet wypluł. Tam wypluł już przetrawioną rybkę. Niesamowite, jak żerą, co? <laughs> No i po co ta echosonda, co? Ale faktycznie na tego dużego chyba największy załadował. <laughs> Aż mi się nie chce na tą gumkę normalnie rzucać, a wiem, że tutaj są. No myślę, że z pięćdziesiąt metrów poleciała. Płynie, ale mały za nim. O, no teraz dopiero zmieniłem przynętę. Jest, siedzi.
To chowałem tego czy?
Na gumeczkę.
Co?
Żadnego małego.
Tu nie ma małych. Nie po, nie po to jadę <laughs> trzy godziny w jedną stronę, żeby małe ryby łapać. Woda jest o, teraz już o trzy stopnie cieplejsza niż na dalszej części jeziora. No a silnik robi takie zakłócenia, że niestety nic nie widać. No ale to już sobie kiedyś rozdzielę. Dzisiaj to tak testowo pierwszy raz. Genialnie. Powierzchniowe przynęty. Tylko powierzchniowe przynęty. No szkoda, że tych przynęt powierzchniowych mamy tylko łącznie trzy sztuki. No ta na tej falce już ciężko zrobić te plum. O, patrz. I dopiero tu jak zwolniłem, za łódką się mniejsza falka robi. Plum, plum. Ogień. Niestety trochę ten wiatr przeszkadza w tym plumkaniu. Przepiękne branie. Po prostu przepiękne. I to jest piękna ryba. I to jest, to jest przepiękny okoń. Przepiękne brania są z powierzchni. Idzie, idzie, idzie. No dawaj. Ty, ale jakoś tak... A, poplątał się. Ale już jak nie plumka, to go nie <laughs> interesuje. Ale pięknie przyładował. Ty, ale zobacz, miał do wyboru jedną i drugą i wybrał tą większą przynętę. Co on się będzie patyczkował? Piękny okoń. Właśnie, o, ale pięknie. Siedzi? Ty, ale zobacz, a mojego nie chcą teraz. Ja to chyba zaraz tą konserwę zjem, ale to wiedziałem, że tak będzie, jak <laughs> ryby brały, że nie będę jadł znowu. Klasyczna sytuacja, znowu nie ma czasu zjeść. Jak się znajdzie ryby, to... Taki grubszy fluorokarbon zero czterdzieści trochę jakby pomagał, bo jest ciut lepiej, ale może jakby był bez krętlika w ogóle, bez agrafki, to by było jeszcze lepiej. Zobacz, jak leci prosto na nas. Piu. I kolejny raz najlepsza echosonda się sprawdziła, czyli mewy albo rybitwy, stąd nawet nie widzę. Tu latają kormorany, a tutaj są te z czarnymi łebkami, mniejsze. Rybitwy chyba. One latają nad drobnicą, pod nimi są okonie. Ogromne stada drobnicy przepływają. Tutaj właśnie je widać, ale okonie gdzieś odeszły na bok. No ale pięknie dzisiaj na te powierzchniowe przynęty. Wiatr teraz się wzmógł i gdzieś okonie na chwilę przestały. Brały ładnie, jak wiatr był mniejszy. I nagle pojawiło się takie miejsce, gdzie pełno kormoranów, rybitwy. Jest i przerwa na grilla. Ale pięknie ganiają te przynęty. No po prostu to jest coś wspaniałego. To jest przynęta, którą przypadkiem kupiłem po oglądaniu jakiegoś tego. Eee, Perch Pro czy coś takiego. Ale piękne. To nie będzie pięćdziesiątek? Wziąć podbierak?
Ale siedzi. Pięknie, z takiej odległości. No dwa, dwa ruchy zrobiłem. A ma przejażdżkę. I to taki okoń. O taki. Leć, płyń. Chciałem przypomnieć, że to jest dwunastocentymetrowa przynęta, taka z takim tutaj nacięciem. Na okonie. Ale fajnie wystartował. Jest, siedzi. Genialne branie. Ten chyba będzie największy. Ty, a on jest za, za płetwę złapany u góry. Zobacz, jaki okoń. Kolejny fajny okoń. I wszystko na poperka. No ten może mniejszy. I ten ciąt mniejszy. I co najlepsze jest z tymi poperami dzisiaj, to stoimy na dziewięciu metrach. Jest, siedzi. Ale to powierzchniowe wędkowanie jest super. Widać to całe branie. No tak. Jakie piękne ryby biorą. Całe stado malutkich. O, podpływają tutaj aż do samej łódki. Całe tu stada są okoni. Jest następny. Tylko tym razem jakieś tutaj mniejsze pływają. Genialne te brania są. Tutaj jakieś ten są, ten, te okonie. Na ten pomost jak się rzuca. O, to już przepłynęły. Zobacz, jak one cały czas gdzieś krążą, co? To jest niesamowite. Cały czas się przemieszczają, cały czas żerują. No ale to też fart, że te przynęty były. To też fart, że te przynęty były, bo tak to... O, zobacz, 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 jakie stada całe. Widzisz je? <laughs> Tu, o, tutaj płyną teraz. Siedzi, ale malutki.
Teraz też stada takich mniejszych chodzą. Siedzi, ale już malutki. Wcześniej to, są, te okonie same duże brały. Ale zobacz, jak one długo gonią tą przynętę, co? To jest jeszcze lepsze, że im się chce taki kawał. I jest następny. Super to zbierają. O, już taki ładniejszy. I cały poper zjedzony. Co za głupi ptak. Siedzi. Na tą dużą przynętę. O, ładny. Ale przyładował. Jest. Taki klikacz mogliśmy y, zrobić chociaż w telefonie. Ile ich było. Coś niesamowitego. Jest.
No to nie.
<laughs>
Uuu.
Tamto jakie zassanie było, no. Tym małym nie dosięgam aż tak daleko. Więc znowu zmiana na tego. No to jest w środku jeszcze grzechotka.
Czwarty wyjdzie.
U mnie od razu, ale... Ty, co to jest? Ale zamurował. Ty, to jest coś grubego. To chyba nie jest okoń. Czy jest? A bokiem. Nie trafił.
A nie, trafił w zębach, tylko się owinął od razu dookoła. No, trafił zębami i od razu druga kotwiczka się tutaj wpięła. O. Piękne okonie. Przepiękne. Ale piękne zebranie było. Krążył, krążył się okrążył. No to taki kilogramowy tam kolejny. Takie tam na poperowaniu. <laughs> No to powiem Ci, że takiego łowienia to tutaj jeszcze nigdy nie miałem. Jaki już jest ten, ten poper pozdzierany od tych okoni. O właśnie, tutaj dobry patent, <laughs> na to nie trzeba czekać, aż opadnie. <laughs> Siedzi następny. Jest. Jak to mówią w Perch Pro, kliker. <laughs> Do czego to doszło? Na Zalewie Zegrzyńskim tylko sandacze i sandacze. To w końcu człowiek musiał trzy godziny jechać w jedną stronę, żeby się okoni wyłowić. Tak, szesnaście tysięcy obrotów korbką jest już nabite na zegarku. To też nie jest sponsorowane. To widzę, że to poperowanie to najlepiej na stojąco, bo inaczej słabo popkuje ten poper. Czy plumka, o. Ale tu gonią. Zobacz, jedną małą klejkę. Ale jak? Z pięć, piętnaście ich było. Ale jak nie ma plum dobrego, to nie ma brania. A powiem Ci, że ciężka robota. Ale od jakiegoś czasu częściej są na tych dziesięciu metrach. Dobra, zmiana na gumkę. O, może tą gumkę z targów rękodzieła. Tak. Zobaczymy, czy będą chciały okonie jeść okonie. No a teraz sumowy woblerek na okonia, zobaczymy. Może jeszcze blacha dla urozmaicenia, szóstka. Nie, chyba aż takich wrażeń to one nie szukają. One chcą po prostu trąconych uklejek z wierzchu. Najlepiej takich. <laughs> O, ale zatrzymał. U.
Ale okonisko. I taki okoń. Jest znowu ładny okoń chyba. Oj, całe stado, zobacz za nim. Nie wiem, pięćdziesiąty, setny, <laughs> sto pięćdziesiąty. Już nawet nie, nie ma co liczyć, to bez sensu. To jest takie perpetuum mobile. Rzucasz, wyławiasz, rzucasz do wody, znowu zarzucasz, wyławiasz. Perpetuum mobile, sto procent. Jest następny, znowu fajna ryba. Kolejna ryba, rozmiar trzydzieści. Aha! <laughs> No jakby worek cukru wrzucał do wody. Jest ich kilka, są cały czas. Ale jak one powoli, co w ogóle się... O, siedzi następny. No jak to będzie ryba co rzut, to chyba się lepiej spisze. One chyba już na razie nie chcą wychodzić za bardzo, tak, takie mam wrażenie. O, a to jakiś maluszek. Jakbyś się odczepił, to w ogóle by było idealnie. O, tym razem gumę prowadzę w toni. Tak dość szybko. Z podszarpywaniami. O, i jest kolejny. Puścił. Chyba że gumę zeżarł. Nie, ale ją obrócił. Taki w sumie twitching gumą. Zauważyłem, że wszystkie rzeczy, które wypływają te okonie, jak się je złowi, to właśnie mniej więcej takiej wielkości ukleje. No, mojej produkcji woberki. Niestety niektóre są bez serów, te najlepsze oczywiście. No zobacz teraz. Patrz, siedzi. Pier- pierwszy rzut gdzieś opuścił. Tu mam chyba kotwiczki jakieś. Super to wygląda, co? Ręczna, domowa robota, zimowa. Ja chyba jeszcze zrobię sobie kilka tych takich woblerków, tylko w kolorze jakiejś takiej uklejki, coś takiego. Jednak te brania na poperka są najfajniejsze, co? No i jakie piękne ryby biorą. No i okonie przestały się pojawiać przy powierzchni, ale widać je cały czas pływają, tylko zeszły po prostu niżej. Pełno ich jest, mnóstwo. A drobnica tutaj sobie cały czas pływa w toni. Blisko w sumie tafli wody. No i dobra, jeszcze ostatnie rzuty i niedługo będzie koniec. Bo ręce już odpadają. I nie ma siły stać od tych ryb. Jakby człowiek się ponudził, by se usiadł, nic nie robił, odpoczął. Tak to ciężka orka.
Ale pięknie przyładował. Ale nie trafił. Teraz tym dużym porzucam daleko, bo daleko odeszły te okonie. O, tu jeden właśnie wyszedł. Kurde, cały dzień orki okoniowej, no masakra. Zobacz, co tu się dzieje, ile tu jest okoni pod nami. Mhm. No i jest. A na gumkę przy dnie. Ale fajnie. Przy... Cały czas idą pod spodem. Pomimo, że idą takie zakłócenia od silnika, to widać te ryby, tak mocno się odbijają. Są piękne okonie wszystko nakropkowane. A widać, że obraz jest cały rozmyty, bo jest połączony razem z silnikiem dziobowym. E, akumulator od echosondy i ten duży akumulator od dziobówki. I jest, siedzi. To takie okonie właśnie przed chwilą się tutaj odbiły na echosondzie. Takie trzydzieści plus. Takie tam na Mazurach. Takie tam na Mazurach. To jest prawdziwy dzień konia, a nie to co tam w zeszłym roku czy dwa lata temu. I to wszystko z jednego miejsca, dosłownie parę metrów w tą, parę metrów w tamtą, ale to tak się ruszamy tak po prostu, żeby się <laughs> przemieścić. Dobra, jeszcze może jeden się spróbuje. Już nie ma siły. Już normalnie jest seplenie. Od pierwszej godziny na nogach, a jest w pół do osiemnastej. Jest piękna pogoda i można było posiedzieć, ale już masakra. No i dobra, to na dzisiaj koniec wędkowania. Pięknie połowione. Chyba w życiu jeszcze tak nie połowiłem. Po prostu cały dzień na popery waliły piękne okonie. Trzydziestki, ponad trzydziestki. Wow. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.